Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wczoraj rozpoczęliśmy nasze rekolekcje od przede wszystkim zobaczenia tego, jakie znaczenie ma serce. Jakie znaczenie ma serce, że jest ono tym miejscem spotkania ze sobą, z Bogiem. Zacytowałem też poeta Adama Mickiewicza, który mówił: miej serce i patrzaj w serce. Czyli serce muszę najpierw swoje odkryć, muszę wejść w nie, zobaczyć, co w nim jest. Bo w nim dokonuje się spotkanie i muszę się wpatrywać w Najświętsze Serce Pana Jezusa. Zakończyłem wczoraj nasze spotkanie takim wprowadzeniem, mówiąc, że papież Franciszek ma nam dzisiaj powiedzieć, co czynić, gdy odkryję, że zgubiłem swoje serce, gdy w moim sercu odnajduję pustkę. Jak wygląda ta pustka? Moi drodzy, pozwólcie, że zilustruję tę pustkę za sprawą, niech mi pomoże w tym Chopin, za sprawą sztuki. Pustka i łzy otoczyły mnie i serce płacze, bo mi życia żal. I skarga płynie do Ciebie, Panie mój, Boże mój. Spójrz na ten świat i błogosław mu, przynieś mu pociechę, której sercu brak. Boże, dzięki Tobie składam, moją miłość Ci oddaję. Panie Ojcze nasz, Ty serca nasze znasz, tylko Ty je znasz.
O łaski Twe, błagamy Cię, żal w duszy mej wciąż nieustannie tkwi. I łzy, gorzkie łzy w sercu mym, idę wciąż w dal, nieuchwytną dal, szukając pociechy u niebieskich dal. Nie ma dla mnie ukojenia, nie ma dla mnie pocieszenia. Boże, usłysz mnie, jam jest dziecię Twe. Boże, usłysz mnie, osusz moje łzy, ukoj serca żal. Co uczynić, jak zobaczę, że w tym sercu jest pustka? Mogę wołać do Boga. Mogę zwracać się ku Jego Najświętszemu Sercu. Papież Franciszek w encyklice mówi, że poruszamy się w społeczeństwie masowych konsumentów, którzy żyją z dnia na dzień, zdominowani przez rytmy i hałasy technologii, bez większej cierpliwości dla procesów, których wymaga wnętrze, czyli serce. Czyli serce. Hałas. Brakuje nam cierpliwości. Szybko się nudzimy. Nawet zobaczmy, też nawet jak mamy oczekiwania, jak przychodzimy na mszę, byśmy chcieli, że nie wiem, ojcowie, żeby zawsze wspaniałe jakieś przemowy, retoryczne kazania na najwyższym poziomie, żeby mnie zainteresowało, żeby było ciekawie, żebym się nie nudził, coś nowego. I zniechęcamy się często, mamy swoje oczekiwania.
A potrzeba tej cierpliwości. W dzisiejszym społeczeństwie człowiek może zgubić centrum, centrum samego siebie. Człowiek współczesny czuje się zagubiony, rozdarty, jakby pozbawiony często wewnętrznej zasady, która tworzyłaby jedność i harmonię jego istnienia i działania. Brakuje serca. Zobaczmy, ta pustka, która się pojawia, jak człowiekowi brakuje Boga. Ja tak patrzę na was, <laughs> moi drodzy, i tak troszkę rozumiem, że jesteście tymi, którzy jednak konkretnie podejmują ten wysiłek, żeby to serce swoje usłyszeć. Ale też myślę, że to jest dla was też ważne, żeby to usłyszeć, co mówię, żeby wasze serce stawało się mocniejsze. Żeby też porywać inne serca, tych, których tutaj nie ma, tych, którzy jakoś się naprawdę zagubili. Franciszek stawia nam bardzo jasną diagnozę współczesnego świata. Daje nam doświadczenie tego właśnie, dlaczego Franciszek chce mówić o sercu Jezusowym i co się dzieje z człowiekiem, że to mówienie o sercu jest tak ważne. W tym zmiennym świecie konieczne jest, aby znów mówić o sercu, by dążyć tam, gdzie każda osoba dokonuje tej własnej syntezy, tego spotkania, odkrywa swoje powołanie, sens i smak życia. To w sercu naszego Pana, w sercu naszego Zbawiciela, w Jezusie Chrystusie dokonuje się tej syntezy, tego spotkania. Czyli wszystko, co jest w nas, jednoczy się dzięki Jego miłości i dzięki Jego łasce. Tam właśnie ma miejsce ten cud. Nie ma innego miejsca, w którym moglibyśmy się czuć w pełni sobą. Dokonuje się to w sercu naszego Zbawiciela, tak jak Augustyn mówił, że no niespokojna jest moja dusza, dopóki nie spoczęła w Bogu. To jest jakby on też się tym dzieli, tak? Że to jest odkrycie tego sensu życia. Jednak jak zauważa też Franciszek, ta synteza jest dzisiaj dla nas bardzo, bardzo trudna. Dlaczego tak jest? Dlatego, że poruszamy się w społeczeństwie, jak on to określa, masowych konsumentów, którzy, no właśnie, po pierwsze żyją z dnia na dzień. Czy, nie wiem, nie towarzyszy wam czasem takie doświadczenie, że żyjemy tak bardzo, bardzo zadaniowo?
Przechodzimy od punktu do punktu, od roli do roli, od zadania do zadania.
iPhone 2 Lost.
Brakuje nam szczerego spojrzenia, które mogłoby pokazywać cele dalsze, szersze, piękniejsze, a co najważniejsze, ten cel najważniejszy, ostateczny.
iPhone 2.
Po drugie, papież mówi o właśnie tych masowych konsumentach, którzy są zdominowani przez rytmy i hałasy technologii, hałasy technologii. I to jest wielki problem, myślę szczególnie dla młodszego pokolenia, choć nie tylko, bo właśnie sam też ulegam, muszę się uderzyć w piersi, pokusie ucieczki w taki wirtualny świat, nierealny. Szukanie tam lepszej rzeczywistości, mamy przecież seriale, filmy, media społecznościowe, aplikacje i inne rzeczy. To jest ważna kwestia. Ona nas może odciągać od tego swojego wnętrza. Jak często one zasłaniają nam realny obraz nas samych. Bo przecież tam świat jest idealny. Tam wydaje się, że problemy rozwiązują się z odcinka na odcinek, można by powiedzieć. A w życiu wcale to nie jest takie proste, to o tym doskonale wiemy. Ulegamy złudzeniom, wpadając w miraż nieprawdziwego świata. Gonimy wręcz za takim złudzeniem. Franciszek mówi o tych masowych konsumentach, którzy bez większej cierpliwości dla procesów nie wymagają od swojego wnętrza. No właśnie, moi drodzy, czy my potrafimy wejść w ten proces nawrócenia, to wymagać? Bo nawrócenie wymaga, to jest prawdziwe chrześcijaństwo właśnie, tej cierpliwości. Bycie blisko Pana Boga to jest proces, który my mamy realizować i czasem zdarza się tak, że nie uda się nam, nie wiem, raz, drugi, trzeci, czwarty, nie będziemy widzieć tych efektów po tych kolejnych próbach, ale mamy zaufać procesowi, mamy zaufać, nie zniechęcać się. Procesowi, który będzie prowadził nas ku zjednoczeniu z Jezusem Chrystusem. Moi drodzy, właśnie bycie w drodze, a jesteśmy, podkreślam, pielgrzymami nadziei, jesteśmy w drodze, już jest nawróceniem. To jest już właśnie prawdziwe, konkretne nawrócenie się. To, że tu jesteście. Ucieszcie się z tego, że tu jesteście. Że dajecie sobie szansę, żeby głos do waszych serc trafił.
Bo tu odnajduję serce, tu ja mogę się skonfrontować, usłyszeć, zobaczyć, stanąć w tej prawdzie. Czy jest tam pustka, czy jest coś, że jest tam Pan. A co tracimy, jeśli tego brakuje? Papież mówi bardzo prosto, ukazując te zagrożenia, przez które możemy zagubić wnętrze, centrum samego siebie, bo co my tracimy, jeżeli tego nie ma? Tracimy Boży obraz. Obraz czystości, piękna, obraz świętości, wstrzemięźliwości, stawiając wtedy w centrum naszego życia obraz, który narzuca nam świat, społeczeństwo, czyli bogactwa, pożądania, doskonałości. I to jest ogromny problem, jak mówi Franciszek. Człowiek współczesny jest zagubiony i rozdarty, jakby pozbawiony tej wewnętrznej zasady, która tworzy w nim jedność, harmonię jego istnienia i działania. I w konsekwencji bardzo często zdarza się tak, że właśnie czujemy się nieszczęśliwi, ponieważ we wszystkim brakuje nam serca. Jak ono jest ważne. Idziemy do pracy i brakuje nam serca. Idziemy do wykonywania naszych codziennych obowiązków, budujemy relacje i brakuje nam w tym serca. Jesteśmy w naszych rodzinach, jesteśmy w zwykłej codzienności i okazuje się, że brakuje nam serca. A jak to serce ożywić? Aby ożywić nasze serca, musi ono zacząć bić w rytm serca Jezusowego. Aby moje ja stało się podobne do ja Jezusa. Aby moja osobowość upodabniała się do osobowości Jezusa Chrystusa. Czyli to jest to, co wczoraj mówiłem też o chrześcijaństwie. Albo jestem tym chrześcijaninem, albo nie. Nie możemy być chrześcijanami jedynie tutaj, jak wchodzimy do świątyni. Nie może być schizofrenii, że tutaj, tutaj, nie tutaj, to ja jestem z Panem Jezusem, jak to mówi to przysłowie, że modlę się pod figurą, a gdzieś tam diabła ma za skórą, z uśmiechem do tego podchodzimy, ale tak nie może być, że gdzie indziej to są moje prywatne poglądy, prywatne decyzje. Ja jako chrześcijanin, ja muszę popierać dekalog, przykazania boskie, muszę popierać nauczanie Jezusa Chrystusa, a jeżeli ja popieram coś, co nie jest, jest przeciw Jezusowi Chrystusowi, to przepraszam, ale to jest chyba jakieś rozdarcie.
To jest rozdarcie. Człowiek musi stanąć w prawdzie swojego serca i jasno to zobaczyć. To są trudne sprawy. My niekiedy się oburzamy, bo to nie, tak nie wolno mi tego wytknąć. Nie, trzeba wytknąć. Pamiętam jeszcze ze studiów, że określano niekiedy kaznodzieję jako koguta. <laughs> Wiem, jak to jest z kogutem, że niekiedy z rana ja chcę spać, a on mi tu pieje. Ja bym buta wziął, rzucił w tego koguta, żeby się zamknął.
iPhone 2 lost.
Nie. My trzeba mówić po prostu to, co jest prawdą. Po to jest też właśnie kaznodzieja. Moi drodzy, w dzisiejszym Słowie Bożym usłyszeliśmy o owocach, owocach jedności. Słyszeliśmy, że każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Podobnie dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Czyli co Pan Jezus ma na myśli, mówiąc o dobrych owocach? I tu właśnie, tu nie chodzi o jakieś sukcesy, tu chodzi o to, co rozsiewamy wokół siebie, czym emanujemy, jakim staje się środowisko, które współtworzymy. Wokół człowieka naprawdę dobrego rodzi się dobro i jest go coraz więcej. Z takimi ludźmi chce się być. Zobaczmy, że też jak niekiedy ktoś właśnie ma takie serce blisko Jezusa, jakie to jest, że ja chcę być blisko tego człowieka. Te owoce rodzą się w nas, jeżeli jestem blisko Pana. A człowiek z drugiej strony może być taki toksyczny, ciągle tylko narzekać, ciągle utyskiwać. I zobaczmy, jak to jest wtedy takie trudne przebywanie z taką osobą, że ucieka się od kogoś takiego, bo non-stop tylko same problemy, a no właśnie, a gdzie tu jest dobra nowina, Ewangelia?
iPhone 2.
Aby przynosić takie właśnie dobre owoce, trzeba być dobrym wewnętrznie, a więc trzeba najpierw przekopać, dobrze uprawiać swoje wnętrze, swoje serce, być jak psalmista mówi, drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoce w swoim czasie, a liście jego nie więdną, co uczyni, pomyślnie wypada, bo właśnie jest blisko źródła. Tak jak krzew winny jest, my jesteśmy latoroślami, a w krzewie winnym być wszczepionym w serce Jezusa.
Będziemy dobrzy, jeśli będziemy wszczepieni, jeżeli będziemy żyli, jakby będziemy jak owoc Najświętszego Serca Pana Jezusa. I o to się módlmy, przeżywając ten dzisiejszy drugi dzień naszej pielgrzymki nadziei ze Słowem Bożym. Prośmy o pokój serca, aby to wszystko, co nas rozprasza, te zewnętrzne rzeczy masowego społeczeństwa, o których sobie dzisiaj mówimy, przestały w nas grać taką rolę nadrzędną, ale aby nasze wnętrze zjednoczyło się w kochaniu Jezusa Chrystusa, aby nasze wnętrze zostało zalane pokojem płynącym z relacji z Bogiem. Moi drodzy, módlmy się. Niech Jezus cichy i pokornego serca uczyni serca nasze według serca swego. Dziękuję wam za to, że przyszliście. Niech ten dzień będzie dla was dobry, błogosławiony. Niech ten dzień będzie dniem pokoju, wypełniającym pokoju, który wypełnia wasze serca. Niech to Słowo Boże jakby rozpala w nas właśnie to, ku czemu dążymy, a jutrzejszy dzień będzie właśnie takim zmierzaniem do tego głównego celu, do którego prowadzi serce, do tego najcenniejszego owocu, o którym jutro będę mówił. Będę mówił o tym, na co też właśnie wskazuje nam nasz przewodnik, ojciec papież Franciszek. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Kochani, najkrócej. Zakończenie rekolekcji jutro. Msza o 8 rano z nauką, wieczorem w trakcie mszy o 19 nauka. No a w piątek mamy uroczystość, mszę o 8, 18 i główna o 19. Serdecznie zapraszam i życzę dobrego dnia. Szczęść Boże.